Witam serdecznie. Dzisiaj będę Cię prosić o to, abyś podążała za moimi instrukcjami. Instrukcje będą bardzo proste. Z reguły będziesz musiała po prostu odpowiedzieć na pytania, które Ci zadaję. Ewentualnie wykonać jakąś prostą czynność. W większości będą to proste czynności. Na początek powiedz mi, ile widzisz kryształów tutaj? Aha. I który z nich jest, jest najjaśniejszy? Dokładnie ten. Który ma najwięcej barw? Ten. Ten. I jakie barwy widzisz wewnątrz kryształu? Mhm, fiolet, róż, żółty, niebieski. Świetnie. Teraz powiedz mi, co trzymam w prawej ręce? Mhm, pudełko wykałaczek. Ile wykałaczek mam w dłoni? Dwie wykałaczki. Czy mogłabyś poczytać napis, który tutaj się znajduje? Mhm, oho, muszę. Tutaj? Świetnie. Dobrze. W które miejsce na twarzy dźgnąłem ci teraz wykałaczką? Brawo. Teraz? Mhm. O, teraz. Policzek. Tutaj. Mhm, skroń. Mhm. Dobrze. Co to jest? Myszka w jakim kolorze? Czarnym. Możesz poczytać napis, który się tutaj znajduje. Omega. O M E G A. Teraz będę klikać przyciski na myszce. Raz to z jednej strony twojego ucha, raz to z drugiej. Powiedz mi, ile kliknięć słyszysz i z której strony. Mhm. Trzy z lewej. Pięć z prawej. Tak. O. Dobrze. Świetnie. Brawo. Będę, będę teraz rysować na kartce i powiedz mi, co przedstawiają rysunki, które tworzę. Będą to bardzo proste rysunki. Mm. Przepraszam cię bardzo, musimy tutaj popracować nad oświetleniem. Mhm, od razu lepiej. Było za jasno wcześniej. O, co to jest? Serduszko, świetnie. Następnie.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Trójkącik. Brawo. Mhm. I teraz coś tutaj dorysujemy. I co mamy teraz? Domek. Brawo. Mhm. Mhm. Co to jest? Może być brokuł albo drzewo. Mhm. I dalej. Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Jest pan artysta. Brawo. Mhm. Teraz bardzo cię proszę, abyś zapozowała do zdjęć. Mhm. Stań prosto, patrz, patrz przed siebie. Lekko podnieś podbródek. Twarz neutralna. Bez żadnego grymasu. Bez uśmiechu. Mhm. Rozluźniona twarz. Wzrok przed siebie, dobrze? A teraz proszę zrób side eye. Bombastic side eye w lewą stronę. Bombastic side eye w prawą stronę. Mhm. Teraz wystaw język. Mhm. Wybałóż oczy. I udawaj teraz, że jesteś lwem. Jesteś królem dżungli. Mhm, mhm. Teraz z profilu, ok. Drugi profil. Półprofil. Ćwierć profil. Jedna szósta profilu. Dwie piąte profilu. osiemdziesiąt dziewięć stu trzech profilu. Ok, świetnie. Teraz bardzo cię proszę, żebyś złapała się za stopę, dała sobie za głowę i a, drugą stopę przyłożyła do ucha i żebyś udawała, że rozmawiasz przez telefon ze swoją ciotką z Ameryki, ok? Kłócisz się o, z nią e, o to, że e, nie chce zapłacić ci za bilet do Ameryki, bo bardzo chcesz ją odwiedzić, ale jesteś spłukana. Ona jest bogata, ma faceta milionera, i, ale nie chce dać ci pieniędzy na bilet. A ty jesteś biedna i nawet nie masz pieniędzy. Z P C K, dobrze. Okej, dokładnie tak. Tak, tak. Świetnie. A teraz proszę ciebie, zrób uh, backpack kid dance, ok. Włączę stabilizację ruchu. Ok, świetnie, dziękuję bardzo. Mhm. Dobrze. E, teraz wezmę sobie nietoperza. I nietoperz będzie pojawiać się z różnych stron twojego pola widzenia. Powiedz mi, w momencie, kiedy zauważysz nietoperza, podnieś rękę, żebym wiedział, że go widzisz. Dobrze? Tak. Mhm.
A teraz tak samo, tylko będę cię jeszcze prosić, żebyś powiedziała mi nie tyle, że go widzisz, ale z której strony go widzisz. Ja pierdolę. Lampę rozjebałem. Mam tutaj dwa rodzaje kawy. Tutaj mamy kawę parzoną, powąchaj sobie. A tutaj mamy kawę rozpuszczalną. Ona ma o wiele łagodniejszy smak. Mhm. Teraz bardzo cię proszę, zatkaj sobie nos. Boże, nie nos. E, zamknij sobie oczy. I będę przykładać ci do nosa raz jedną kawę, raz drugą. I musisz rozpoznać, czy jest to kawa rozpuszczalna o łagodniejszym zapachu, czy kawa parzona. Dobrze? Tak, parzona, parzona arabika. Aha. Tak, rozpuszczalna. Mhm. Brawo. Tak, tak. Tak. I ponownie rozpuszczalna, świetnie. Świetnie. Dobrze. Teraz bardzo Cię proszę, abyś otworzyła buzię. Będę wkładać Ci do buzi pomidorki koktajlowe. Tylko będę robić to bardzo szybko, więc żebyś mogła go zjeść, to musisz szybko zagryźć jamę ustną. Tak, żebym nie mógł zabrać tego pomidorka, dobrze? Mm, nie udało Ci się jeszcze raz. Nie udało się. Brawo, udało się. Dokładnie. Świetnie. Teraz zrobię to jeszcze szybciej, uwaga. Nie udało ci się. Nie udało ci się. Nie udało ci się. Udało ci się. I teraz dwa pomidory. Brawo. Brawo. Doskonale. Następnie będę rozpylać w powietrzu różne zapachy i powiedz mi, jaki to zapach. Mhm. To była truskawka. Teraz? Tak, malina. Mhm. Smok rybnicki. Mhm. Czekolada wawelska. Tiki-taki i kasztanki. Świetnie. Mm, teraz.
Bardzo cię proszę, tradycyjna, ee, tradycyjne polecenie do wykonania, czyli podążanie za światełkiem. To, co każdy lubi, to, co każdy zna i to, co każdy szanuje. Mhm. Podążaj za światełkiem. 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 Mhm. Teraz będę migać światełkiem. Powiedz mi, ile razy mignąłem. Trzy razy. Pięć razy. Raz. Osiem razy. Mhm. Będę teraz dotykać cię długopisem. Raz rysikiem, a raz tą puchatą drugą stroną długopisu. I ty musisz powiedzieć mi, którą stroną długopisu cię dotykam, bez patrzenia. Tak, zamknij oczy, proszę ciebie. Mhm. Rysik. Puchata kuleczka. Rysik. Rysik. Puchata kuleczka. Puchata kuleczka. Rysik. Puchata kuleczka. Dobrze. Mm-hmm. Mam tutaj tarkę. Mamy bardzo małe oczka, małe oczka, średnie oczka i duże oczka. Bardzo cię proszę, żebyś zamknęła oczy i żebyś przejeżdżała palcem po tych oczkach i powiedziała mi, które, które, które z nich dotykasz, jaki rozmiar. Mhm, bardzo małe. Tak duże. Średnie. Małe. Mhm. I ponownie bardzo małe, ekstra. Dobrze. Teraz wezmę sobie taki specjalny naszyjnik, który służy do potężnej sugestii i hipnozy. Mhm. Teraz cię zahipnotyzujemy, więc podążaj teraz uważnie za migającym naszyjnikiem i słuchaj tego, co mówię, dobrze? Dobrze, podążaj powoli. Nie patrz nigdzie indziej, tylko na naszyjnik.
Dobrze. Robisz się coraz bardziej senna. Coraz bardziej ciężka. Trudno ustać ci na nogach. Musisz usiąść albo najlepiej się położyć. Twoje powieki są bardzo ciężkie. Z całych sił próbujesz mieć otwarte oczy, ale z każdą sekundą stare, staje się to coraz trudniejsze. Jest ci dobrze. Wszystkie stresy, zmartwienia ulatują z ciebie. Jesteś nawet zbyt śpiąca, żeby myśleć, żeby się przejmować. Czujesz się bardzo, bardzo zrelaksowana, bardzo, bardzo odprężona. A kiedy pstryknę teraz palcem, zamienisz się w naćpanego artystę. Będziesz mówić jak on, zachowywać się jak on, mieć taką manierę, robić mhm, tak jak on. Będziesz mieć jego nawyki, sposób bycia, jego ego, jego duże ego skryte pod tą puchatą czapką. Tak się stanie, kiedy pstryknę palcem, kiedy potem ponownie pstryknę palcem, z powrotem wrócisz do swojej postaci. Dobra, wystarczy. No. To było traumatyczne. Nieco mnie skringe'owało. Więc teraz pora na to, żeby przetestować twoje limity cringe'u. Założę teraz kocie uszy i będę zachowywać się jak totalny świrus. I twoim zadaniem jest nie skringe'ować. Nie mogę zobaczyć ani śladu cringe'u na twojej twarzy. Dobrze? Przerwiemy, jak poczujesz cringe.
Mm. I'm so shy. Kawaii. Oni-chan, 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 Oni, Oni-chan. Mm. Arigato. Kawaii.
Okej. Policja jedzie po mnie. Przekroczyłem legalne limity cringe'u. Dobrze, to by, to by było tyle instrukcji na dziś. Poradziłaś sobie znakomicie. O wiele lepiej niż ja. Ty nie stłukłaś żadnej lampy. Brawo. Zatem żegnam się z tobą. Pa, pa, pa.